Dzień dobry, dzień dobry, tu Tomke z Pudła. Powinienem Wam pokazywać, jak od początku radzę sobie z moim ZTS-em z akcji ZTS80 z MiGiem 17, ale co? Wpadłem na to w połowie dopiero klejenia samolotu, kiedy już był kadłub poskładany, poszpachlowane i mówię, o, to ja może to nagram i pokażę, bo na tym kanale to nigdy tego nie ma, więc to też nie jest od tego kanał. Bartka na swoim skleja i pokazuje regularnie, a jakoś tak, że ta akcja jest powiedzmy ogólnomodelarska, to myślę, a dobra, może też Wam coś pokażę. No więc już nie ma ramek, <laughs> które mogę Wam pokazywać. Model jest od momentu posklejania i wyszpachlowania i dalej ten proces jakoś tam jest sfilmowany, więc będziecie go oglądać od momentu, że tak powiem, pomontażowego. Co mogę powiedzieć na samym początku, bo pewnie jakieś wnioski na koniec też nagram. Nie jest to najgorszy model ZTS-a, a czy najlepszy? Też chyba nie, kleiłem coś lepszego, ale nie zdradzajmy szczegółów, ponieważ szło gładko, szło gładko, a na koniec pojawiło się <clears throat> gęsi statko. Nie, nie, pojawiło się coś ciekawego. Dobra, no to miłego oglądania, no pa!
Moi drodzy, mały update do akcji ZTS80. Mój wybór, czyli MIG-17 PF Fresco. Chcę powiedzieć jedno, uporządkowałem szczeliny. Pewne rzeczy udało się skasować za pomocą kleju tamijowskiego, Tin Cement, przy dociskaniu i przy kilkukrotnym smarowaniu skrzydeł, kadłuba, pewne rzeczy się dobrze schodzą. No ale reszta była szpachla w robocie, nie? No i jest. Jest maszyna praktycznie gotowa do tego, żeby dokleić resztę części, bo tak jak mówiłem w odcinku prosto z pudła <clears throat> 20 nie będę tego robił na koniec, ponieważ zniszczę, chcę, żeby był pomalowany metalizerami, więc w ZTS-ie to lepiej przykleić większość, niż potem przyklejać pomalowane części, bo to wyjdzie różnie. A dzisiaj miałem w użyciu po raz pierwszy Mr. White Putty R. Przeważnie zawsze, znaczy przeważnie, do tej pory używałem tamijowskiej White Putty. No ta jest trochę inna. Ta się bardziej leje. Troszeczkę później schnie. Niewiele później, ale więcej szans jest na wypełnienie tych takich szczelin. No i nie zapada się tak jak tamijowska. Aczkolwiek tamijowska myślę, że lepiej kontroluje, ale to też ze względu na to, że już bardzo długo tylko nią pracowałem. A teraz mam taką małą zmianę.
Więc mój update do akcji ZTS80 wygląda właśnie tak. Merytoryczny Tomke, <laughs> hehe, powrócił, hehe. Mamy tutaj mały update, przyklejony cały szpej na MIGA 17, koła, klapy, anteny i tak dalej. Jest troszeczkę jeszcze bardziej poszlifowany i popolerowany, może widać w tym świetle, o, na nosie, jak tutaj pięknie światło gra. Ponieważ no, ma dostać primer i... O, ale jeszcze jedna rzecz, tutaj jest taka ciekawa. Mianowicie fotokarabin. Ta część jest na takim kawałku wypraski przeźroczystej. Bardzo łatwo to potraktować jako po prostu śmieć. Ja pamiętam, że chyba kiedyś wyrzuciłem z takiego samego modelu. A wracając, to będę go malował primerem, którym jeszcze nie malowałem, czyli Fine Surface Primer MRP. Zobaczymy, jak to pójdzie, a potem na to pójdzie Black Base z AK Metalizerów, taki zestawik i wszystko wylezie, to co nie doszlifowałem albo nie dopracowałem. Elegancko wszystko będzie widać. No ale so far so good. ZTS 80, klejcie swoje ZTS-y. Nie bójcie się pokazywać nam ich w swoich mailach. Wysyłajcie do Bartka na maila prostozpudla@gmail.com, a my potem będziemy to kleić w jeden odcinek. Kolejny update z ZTS80. Właśnie sobie uświadomiłem, że nie nagrałem żadnego początku, żadnego inboxa, żadnego pokazywania ramek ani nic, tylko zorientowałem się, że to leci dopiero jak już model był posklejany, ale nie sądziłem, że będę to nagrywał. No więc co? Jest akcja taka, że 17 pomalowana pierwszy raz przeze mnie używanym MRP. Jestem pod wrażeniem. Fajnie się tym maluje. Ładny efekt. Wyszły oczywiście rzeczy, które muszę poprawić. Nie wiem, czy będzie widać, ale przy łączeniu skrzydeł szlifowałem, bo ta szpachla, którą właśnie używam, czyli Mr. Hobby Type R, troszkę inaczej się zachowuje. Tamto zmywałem wamodem, tej nie zmywałem, szlifowałem. Tu jakiś paluch mi się odbił, mimo tego, że robiłem w rękawiczkach, to gdzieś w którymś momencie musiałem nacisnąć, coś zostało, wyszło oczywiście spod primera, no ale będę to polerował. Będę to polerował i zobaczę, jaki będzie efekt, jak jeszcze to prysnę tym Black Base'em z AK, które potem pokażę. Przygotuję go do metalizera, no i mam nadzieję, że jakiś efekt będzie. No nie spodziewam się to nie wiadomo czego, bo to jest plastik ZTS-a. Najpiękniej nie jest odlany, no ale Ma wyglądać lepiej niż przeciętny pomalowany srebrzanką. O, taki jest mój cel. Oczywiście kabina schodzi się fatalnie, trochę ją szlifowałem, ale jest pod kabiną szpara, trudno, no taki walor ZTS-a. Inaczej nie będzie, ale fajny taki czarny mig, nie? Się błyszczy. Taki stealth, niewykrywalny. No i mój niewykrywalny czarny mig stał się łaciatą krówką, ponieważ wyszły mi tam jakieś babole, ja to zacząłem szlifować. Okazuje się też, że ta kabina tak fatalnie przylegała, że musiałem ją oderwać, musiałem obciąć fotel, ponieważ, tak jak Bartka zresztą kiedyś słusznie prawił, fotel nie pasuje. Ja myślałem, że udało mi się go tak umieścić, że powiem, że haha, pasuje i kurde, będzie elegancko, ale nie. Niestety nie, fotel jest za wysoki, chociaż wgnieciony jest maksymalnie w dół pod kątem, ale to nic nie dało, musiałem go obciąć, żeby siadła kanopy, bo po prostu było to tak brzydkie, że efekt malowania ładny, a ta kanopy wyglądała po prostu jakby jakiś paralita to przyklejał. <laughs> No i co, no oderwałem to. Oderwałem to, wyszlifowałem jeszcze raz. Jeszcze raz dostanie primer. Zobaczymy, ile teraz śmiecia na tym będzie po tym szlifowaniu i czyszczeniu. Bo to tak zawsze jest, nie? Zawsze sporo syfu. Było to wycierane, sprawdzane, ale to jest never ending story. Black, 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 black number one. Patrzcie, jak poszło. Black Base Extreme Metal AK. Na początku się zląkłem, wiecie, bo jak pomalowałem po tym MRP, to się zrobiła taka kaszka. A w necie gdzieś tam czytałem, że niech to nie będzie mokre, jedź to cienkimi warstwami, no dupa, to tak nie może być. Ten Black Base lubi, jak go się przeleje. Jak go się przeleje, to on nie robi zacieków, no robi się lustro. Jest normalnie czarny taki, że pochłania światło skubaniec i odbija. Aż normalnie żal go <laughs> malować. I jeszcze bardziej w jakieś tam, że tak powiem, chromiki, nikle i aluminium. Nie, no będzie oczywiście taki, tylko przez sekundę właśnie miałem takie, mówię, a spieprzyłem sobie samolot, bo się zrobiła kaszka, ale nie, trzeba bardziej przelać. A szczerze mówiąc, dużo go nie idzie. To tak wygląda, jakbyście lali nie wiadomo ile farby, ale jest ekonomiczny. Mam taki malutki aerograf, zaraz pokażę tego Chińczyka mojego miłego. O, i tu jest jego pojemniczek, nie? Fengda taka chińska. I do niego takie dwa zbiorniczki wlane pipetką. O, pozwoliły na wymalowanie górnych części kadłuba, no tak powiem. Jutro reszta. Niech mnie nikt za to nie zbeszta. <laughs> Opowiem wam pewną historię ciekawą, mianowicie jest MIG-17, wywalił się i leży. Spód pomalowany Black Base'em od AK.
Połysk. No i zobaczymy, co wyjdzie po metalizerach. No. Co tu więcej dodać? Pierwsze malowanie dołu. Prosto po tym Black Base, o którym już tyle mówiłem. Ona trochę dojrzewa, ta farba. Oczywiście już się delikatnie poleruje. No ale jakiś chromik wyszedł, nie? Kurczę. O. No i tak wygląda finał po malowaniu chromem z AK. Powiem Wam tak. Nie jest najgorzej. Przepolerowałem go irchą, bo taka jest metoda, żeby to było w miarę równo. Jakie mam zarzuty do siebie? No mam takie, że gdzieś tam są jakieś miejsca na tym ZTS-ie, które są nie do końca tak dopieszczone, żeby to było lustro. Na pewno nie pomaga też kładzenie warstwy od spodu, potem obracanie, kładzenie tego od góry, bo to zawsze będzie różnica. Nie jest niby widoczna, ale zawsze ona będzie. I jest jeszcze jedna rzecz. Przy malowaniu takimi farbami szybko schnącymi nie może być za gorąco. Ja mam w kuchni upał po prostu. Dobrze jest jakaś tam wilgotność, ale to nie jest temperatura do malowania takimi farbami. Powinno być chłodniej. U mnie w bloku jest po prostu piec konwektorowy, blok się nagrzewa i nie puszcza tego ciepła na zewnątrz. Ja po prostu mam upał większy niż na dworze w mieszkaniu. No ale chciałem zrobić. To jest mój model testowy pod Dakotę. Przy okazji upamiętniamy akcję ZTS 80 MIG-17 w chromie. No i tak wyszedł. No. Teraz kalki, podwozie przykleję, czy podwozie kółeczko przednie i kółka założę na ośki. Może spęczę, a może nie spęczę, tak jak każe instrukcja. Powiem Wam tak. Krok jakiś naprzód jest. Lepiej to zrobiłem niż kiedyś. Jakieś tam metalizery, które kładłem, a druga rzecz jest taka, że jakieś wnioski wyciągnąłem przed malowaniem Dakoty. A na Dakocie się będę bardziej stresował. No, jestem na etapie tak zwanych cerat z ZTS-a, czyli kalek. No, nie są to kalki. Jedne co o nich można powiedzieć, że są, a dwa, że się nie rozpadają, ale mają obwódkę wielkości do dodatku jest tam pół centa jak nic. Ale nie chciałem kupować jakichś aftermarketowych, bo to jest ZTS, którego robię od początku. Nie? Robię ZTS-a używając prosto z pudła rzeczy. Więc będziemy oryginalne kalki. I tak będzie wyglądał sobie powoli. Jeszcze podwozie. No, kabina jest już widoczna, więc niewiele do końca. Bo mi się lampa odbija i maszyna będzie gotowa. Już powoli koniec w mojej kuchennej benczy. Jak oglądacie u Bartka, to wiecie, że to tam wszystko jest takie wypasione modelarsko, nie? Sprzętowo. U mnie jest tak. Pudełeczka.
Tam jest szafeczka. Tu jest stoliczek. Na dole jest kompresorek. I to wszystko. Muszę się tutaj mieścić. No i mieszczę się jakoś. No ale patrzcie, kalki siadły, już mówiłem, nie? Teraz jeszcze kółeczka. Tam na patyczkach. I powoli, i powoli. Dotarliśmy szczęśliwie do finału. ZTS 80 w wykonaniu Tomke z Pudła jest finalnie na podstawce. Maszyna stoi. Musiałem oczywiście przykleić przednie kółko patafiksem do podstawki, bo mimo obciążenia nosa to koło jest trochę za długie. Przykleiłem to na kropelkę, żeby ładnie złapało, więc teraz mogę mieć pretensje do siebie, że zadziera nosek troszkę i trzeba było go przykleić. Efekty metalizera są widoczne, myślę. Może nie jest to idealne lustro, nie? Nie można się w nim przejrzeć, ale to chyba nie jest taki metalizer, wydaje mi się. Żeby wykonać nim takie coś, to trzeba kupić innego produkta. <laughs> No i co tu jest ciekawego? Mówiłem wcześniej o tych kalkach, nie? No kalki, no ZTS-owskie, wszystko jest ZTS-owskie, więc ja tu nie kombinowałem, w nic się nie bawiłem. Ja mam takie podejście, że jeżeli to była akcja ZTS 80, to wyciskamy z modelu 100%, ale nie dodajemy nic od siebie. To według mojego uznania oczywiście, bo według waszego mówiliśmy zresztą o tym, każdy dowolnie i nie ma o czym gadać. Ja miałem taką filozofię, że zrobię go prosto z pudła. Tak jak nasz podcast, taka nazwa, taki model. Te kalki, powiem szczerze, nie najgorzej wyszły. Wiadomo, że mają taką ceratkę dookoła delikatną, tylko się nie da zniwelować. Ja nawet nie będę próbował, bo to takiego urok jest. Szyba, o, po moim maskowaniu tak wygląda. Mnie się podoba. Powiem Wam, że kiedyś bym takiego modelu nie ukręcił. Teraz go zrobiłem. Mam jakiś taki fajny sentyment. Trochę się tak czuję jak ten sam Tomek, co w wieku lat 13 kleił samoloty ZTS. Tylko nie takie, bo takiego nie widziałem wtedy. A namysłowie, żeby w ogóle były jakieś jety.
O, kalka się przesunęła. No pięknie.
No cóż. Chciałem zakończyć pracę chyba przed czasem. I złapałem sobie gdzieś samolot w rękawiczce oczywiście. W miejscu, gdzie jest kalka. Niby sucha, nie? Ale gdzieś musiało tam być miękko pod spodem. No i moja wina. Spieprzyłem sobie, haha. Na własne życzenie. Na waszych oczach. Tadam! <laughs> Kładę jeszcze raz MRP i go szlifuję w tym miejscu. Primer. Zobaczymy. No nic. Ale jakaś lekcja jest, nie? Za szybko nie podnosić samolotu, który jest po metalizerach. Mówią, że 24 godziny. No to u mnie nie było 24, tylko 10, 8. Zrobiłem spota za pomocą MRP. To już jest drugi spot.
Tamten był szlifowany, na tamtym filmie było widać. Zobaczymy, jak na to siądą metalizery, czy metalizery. Jak znowu na tym siądzie chrom od oka. To i naprawiłem. Będzie delikatny ślad. Czy jak spoleruję, to może się zajdą te powierzchnie, ale na pewno w jednym miejscu będzie widać ślad po naprawie. Tam jest taki delikatny garb. Ale niech będzie. Historyczny ślad po naprawie. Nie mam tylko takiej kalki. <laughs> Narobiłem sobie, nie? Jak można w 5 sekund spieprzyć sobie model? Wydam taką książkę. Będzie dostępna w każdej księgarni. Każdy powinien ją przeczytać. No i naprawiłem. Naprawiłem to. Delikatnie widzę, gdzie to jest. Ale to już zostanie historią łącznie z tym modelem. Jakąś nauczką dla mnie, sorry za te trzeszczące krzesło. Nauczka dla mnie jest taka, po tym wszystkim i do Dakoty pójdę z tą wiedzą, podejdę z tą wiedzą, że zupełnie wystarczy podkład z MRP, no dobrze wyszpachlowany i gładki plastik. Nie trzeba dodatkowo, tak jak ja to zrobiłem, kłaść tego black base'a, bo co się dzieje? Żeby ten black base był błyszczący, to on chce być trochę przelany w takiej temperaturze, zwłaszcza jak jest na dworze, bo się robi matowo, jak jest za cienki, nie robi połysku, połysk jest dopiero go przelejecie. A ja malowałem najpierw MRP, który pięknie się kładzie, nie jest aż tak błyszczący jak ten black base, ale to nie ma znaczenia. To w zupełności wystarczy, ten połysk jest niepotrzebny aż taki, bo on jest sam sobie bardzo gładki, gładkość wystarczy. Więc na Dakotę na pewno pójdzie MRP i koniec. I dopiero potem wejdzie metalizer. No, udało się znaleźć kalkę, chyba z 122 też, to jest kalka z ZTS-a. Te kalki kładłem bezpośrednio na metalizery. Nie będzie to żadnego klaru i to będzie tak wyglądało, jak wygląda. Jest tutaj widać efekt ceraty, widać takie niedoskonałości, które gdzieś tam wyszły. Tu widać miejsce, w którym naprawiałem. Jest ślad i niczego nie ukrywam, nie zamierzam. Model, że tak powiem, przy takim malowaniu zawsze coś pokaże. Nie ma szansy, żeby to wyszło idealnie. Przynajmniej mnie, no bo tak naprawdę wierzę, że wielu Wam wychodzi to lepiej, macie doświadczenie większe w tej materii. Ja dopiero, tak szczerze mówiąc, zaczynam te modele robić bardziej błyszczące niż robiłem do tej pory. Ale cieszę się, że jest jak jest. Jak na ZTS-a to nie licząc tego, co mi zrobił przed chwilą, że musiałem, tam na zdjęciu na pewno zobaczycie, jaką dziurę musiałem wywalić i <laughs> żeby to naprawić, bo po prostu co się stało, no nie wiem, czy ja to powiedziałem, ale te dwie warstwy farby spowodowały, że ten black base tak naprawdę nie utwardził się do końca i te kilka godzin, które stało, to nie pomogło. Siadło na to kalka. Ja po prostu model trzymałem w palcach, bo przyklejałem podwozie i to trzymałem w gumowych rękawiczkach, nie? Ale gdzieś po prostu mocno dociskałem w miejscu, kalki, to było jeszcze ciut widać pod spodem chyba miękkie. Dlatego się przesunęła i generalnie ten black base zrobił się taką gumą. Ten podkład oryginalny z AK, nie? Mówię o tym cały czas. Także albo tym, albo tym. Dwa naraz są bezsensownym podejściem, ale to dobrze. Dobrze mi to wyszło na tym samolocie. Będę spokojniejszy, gdy będę siedział przy Dakocie. Człowiek nawet nie czuje, gdy mu się rymuje, nie? Ja nie będę tutaj żadnych łoszy kładł, niczego. Taki miał być. Tak jak już wcześniej chciałem dokończyć, ale zobaczyłem, że narobiłem sobie bigosu. To jest taki dla mnie model trochę wspomnieniowy, na tej zasadzie, że tak jak kiedyś starałem się szybko to zrobić, tak jak kurczę Tomek w wieku lat 13, Tomke z Pudła w wieku lat 13 kupował samoloty, kleił, naklejał na to kalkomanię, niczego nie malował, bo nie wiedział nawet, że się maluje. Takie dzisiaj po prostu chciałem go porządnie skleić. Wydaje mi się, że skleiłem go bardzo porządnie. Pomalowany jest. Miało być lepiej. No zrobiłem co zrobiłem, ale wydaje mi się, że wyszedłem obronną ręką z tej całej historii. Szczerze mówiąc, to przez sekundę myślałem, że mnie rozniesie, ale zdzierżyłem. Nie rozbiłem <laughs> samolotu o ścianę, więc jest. Akcja ZTS 80 trwa do początku września albo do końca września, nie pamiętam już. To się z Bartkiem skonsultujemy. Maszyna jest gotowa, no i sobie stoi. Oczywiście kółeczko na patafiksie, bo tak jak mówiłem, te wyważenie to musielibyście do przodu napchać łyżeczkę czarnej dziury dać, bo inaczej każda masa, którą to włożycie, jest za niska, kółeczko jest takie troszeczkę za wysokie i byłby pięknym, że tak powiem, tail sitterem, czyli siedziałby na ogonku, nie? Dobrze, to tyle. ZTS zrobiony. Powinienem jeszcze coś powiedzieć, a tak, te strzałki mnie interesowało, dlaczego ma takie strzałki przy kabinie. Podobno przodownik szkolenia w tamtych latach dostał takie oznaczenie na swoim samolocie. Taka ciekawostka. To są kalki, jak mówię, zestawowe. Oprócz tej jednej w miejscu spota, którego robiłem. Ważne, że było co znaleźć, wkleić. Zrobiłem, zamknąłem i na półeczkę. Niech będzie świadectwem ZTS 80. Trzymajcie się tam, moi drodzy. Nie poddawajcie się.
No i konkluzję na koniec. Na koniec powinienem powiedzieć, myślę, więc jestem. No, mógłbym pomyślał bardziej, to bym może nie zrobił takiej wtopy, jak zrobiłem. Ale to jest dobra wtopa. Ona mi czegoś uczy. Właściwie o to mi chodziło, żebym się nie wykrzaczył na kolejnym modelu, na którym zależy mi mocniej, do którego mam aftermarketowe kalki, do którego będę musiał więcej swoich nakładów pracy poświęcić. Ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, że jednak jakieś wnioski wyciągamy. I ten powrót do tego ZTS-a był potrzebny. Coś mi uświadomił, <laughs> że cierpliwość nie jest moją najmocniejszą stroną, bo jakbym poczekał trochę z tą farbą dłużej, to by się nic nie stało, nie? No ale mądry Polak po szkodzie, nie? No to tyle. No model jest sklejony. Czy bym chciał znowu skleić ZTS-a? Nie. <laughs> Czy akcja była fajna? Tak. I życzę Wam, żebyście swoje ZTS-y też dowieźli do końca, nie rozczarowali się tak, że porzucicie go gdzieś tam w pudełku i do niego nie wrócicie. Skończcie, nieważne, skończcie. Należy kończyć. I tyle, dobrej zabawy Wam życzę. Dziękuję, że byliście ze mną. Taki filmik troszeczkę nieregularny i nieregulaminowy na koncie Prosto z Pudła. Myślę, że często takich nie będzie. Ze względu na tą akcję chciałem go tutaj pokazać. No i trzymajcie się tam, klejcie coś, dajcie łapkę, nie? Polajkujcie. Pa, pa. A powinienem powiedzieć Tomke z Pudła. Ja jestem na przykład pokrywką, a Bartek jest spodem. Albo ja jestem spodem, Bartek jest pokrywką. No to wybierzcie sobie. Na razie.